A tak w pierwszej części tam y, nagrywałem, y, pokazywałem, jak w takich mniejszych rodzinach odkładowych, czy ogólnie w rodzinach robię w ulach styrodurowych, no to tutaj mam już większą rodzinkę. Tu jest rodzina już no, na ośmiu ramkach normalna, tu rodzina jest taka duża. W takich tych większych rodzinach to nie, nie zaginam folii z boku, nie? Nie zaginam, bo to prawda jest taka, że im większa rodzina, to nie ma problemu tam z tą, każdy sobie poradzi, tak? Tu są denice osiatkowane, tak samo tu mamy denice osiatkowane, ale ja denicę mam normalnie zamkniętą, zamkniętą mam, tak? Tak, o, jakaś kropelka wody, no to po prostu tutaj nie do końca je zamykam też, o tutaj nie do końca zamykam, to one z przodu mają tam większy, większy po prostu przewiew. Tak, tutaj widać, o, jeszcze osyp jakiś jest yy, warozy, ostatki jakieś po ostatnim zabiegu. Tutaj widać. To w takim przypadku tutaj mam takie denice też, no to po prostu nie jestem zwolennikiem zimnego chowu. O, no to tak w ten sposób. Nie, no to tak, w takim normalnym ulu y, są tam te y, znaczy wylotki. Y, sitko pająk, tak, ten styrodurowy, no to zazwyczaj są dwa, tak. To ja jestem, ja jestem takim zwolennikiem właśnie, żeby przewiew był, tak, to zawsze kiedyś było od dołu przewiew, a góra żeby była ciepła, tak, góra ocieplona, dach ocieplony, no bo ja wychodzę z takiego wniosku, na pewno tu jakiś hejt się wyleje na moją osobę albo nie, ale ostatnio jest w ogóle, o, o, kilka ostatnich lat jest propaga-, znaczy propaganda, promuje się, tak, yy, siatki tak w denicach, cały czas przewiew, wszystko, przy, przy, żadnych zatworów, yy, żadnych tam dodatków, a tak naprawdę kiedyś, no to nie oszukujmy się, było, ule były bardzo grube, tak, drewniane, sieczką wszystko ocieplone, były zatwory słomiane albo trzcinowe, to wszystko pochłaniała wilgoć, tak, yy, wszystko było ocieplone, a ja mam kilka rodzajów uli, mam drewniane, mam styrodurowe, mam i jednościenne też miałem, mam, ale one są na odkłady, nie, nie zimuję ich pszczoły na zimę i tak u mnie tutaj jest opolskie, opolskie pogranicze Dolnośląskiego. Yy, tak moi dziadkowie też tutaj tak robili, tak zawsze tam, nie wiem, yy, moi znajomi tutaj, yy, co pasieki prowadzą, też w taki sposób robią. Yy, zawsze było to ocieplane, tak, ja mam ule całą, ja mam ule ocieplone cały rok. Poduszkę zawsze mam na górze cały rok, tak, yy, daną. Poduszki takie ocieplenia, czy to mam takie sieczki porobione w środku, że to zawsze pochłania wilgoć, bo nie oszukujmy się, to w lecie izoluje, tak, w lecie izoluje przed ciepłem, a w zimie przed zimnem, tak. To tak samo w domu sobie zróbcie w zimie, strych macie nieocieplony, jak ciepło ucieka, tak. A też ja zaobserwowałem, tu u siebie jest o wiele mniejsze zużycie pokarmu, jeśli chodzi o, jak jest, im bardziej jest ocieplone.
Ocieplony ul jest ten, w jednościennych zawsze dużo pokarmu znika, czy tam na siatkach, a w tych tu nie ma problemu. A poza tym, yy, odkąd te siatki się pojawiły, też jest więcej tego zgnilca, tak? Siatek nie było takich tych, no to z tego co widziałem nie było. Nie jestem jakimś starym pszczelarzem, też nie jestem bardzo młodym pszczelarzem, bo mam ile? dwadzieścia sześć lat. A z tego co widzę, jest dużo pszczelarzy takich starszych, którzy się po prostu nie udzielają w internecie i nie mówią tak. Jeden taki przykład jest o ten owady, tak? On, że tam tak propaguje takie ocieplenie i faktycznie tam zdaje to egzamin, tak? No, też w takich tych drewnianych wielkopolskich leżakach to też by można było zrobić jakiś, nie wiem, yy, zatwór, tak jak ja tu daję, a akurat styrodurowe daję, bo specjalnie, żeby na wiosnę w tych drewnianych, żeby para się wkraplała i one żeby miały wodę do picia na wiosnę, tak? A nie żeby latały. I worek z sianem by można było dać i też nie ma problemu, nie? A tak jednak teraz ktoś, nie wiem, chce kupić zatwór, no to dwa trzeba od razu, tak? No zatwór trzcinowy z trzydzieści złotych kosztuje jeden, jak nie lepiej, tak? A to już trzeba dwa kupić i tamto, tamto i tak się zbiera. Ogólnie w moim tutaj rejonie, ale ogólnie tu trochę już pszczelarze, no to najlepiej dennica, jak ogólnie najlepiej pszczoły wychodzą po zimie, czy ogólnie na sezonie najwięcej miodu mają, czy ten w takich ulach ocieplonych, nie? Dobrze ocieplony, dennica ocieplona, nie jakaś tam siatka czy cienka, tylko ten, im, im jest mniejszy ten, to zauważyłem, że, że gorzej jest, im mniej ocieplenia. Mam też najlepiej, też mam tu taki trzcinowy ul. Pierwszy raz na próbę, ale z tego co widzę tutaj, wilgoci tu nie ma zero. Zero wilgoci w takim ulu jest naprawdę, to jest ul trzcinowy, to wszystko jest i dennica trzcinowa i ten, tylko mam, jak nie mam tu powałki, no to jest folia jako powałka i ocieplenie. Wilgoci tu jest zero. To jest naprawdę super ul, jeśli chodzi o takie trzcinowe, to nie ma porównania, to jest super, nie? W taki sposób. I ja tak ten, na pewno się wyleje jakaś fala, fala hejtu czy coś, no ale mówię, ja tak gospodarze nie ma problemu. W tym roku akurat później te ocieplenia daję do tych styrodurowych, bo też była ciepła jesień, ten. Ja jestem takiego, najważniejsze jest wyleczyć rodziny z warozy, tak? To jest najważniejsze według mnie. Waroza, dobrze zakarmione i jeśli będzie, no nawet jeśli się wysypie rodzina w zimie, no to no, no, selekcja naturalna, tak? Nie trzymamy jakichś słabych matek, słabych rodzin, czy jakieś linie matek, nie wiem, akurat, no nie każda matka, jak mamy w pasiece pięćdziesiąt rodzin, nie każde pięćdziesiąt rodzin będzie super, tak? Tylko trzeba selekcjonować, tak? Jak się wysypie, to się wysypie, tak? Na tym to polega, tak kiedyś to w naturze działało, tak? Jak pszczoły były tam w kłodach, ten to jest taki temat dyskusyjny bardzo, tu można dyskutować, ale ja tu swoje przemyślenia mówię i, i tyle, tak? W tym roku tak, nie dawałem, dopiero ciepłe zatwory będę dawał, bo zawsze szybciej zatwory dawałem, yy, a w tym roku późno, no bo długo, długa ta jesień była, nie? A też nawał pracy, ten nie miałem czasu, także tak to wygląda. Pozdrawiam.